Dzień dobry Państwu, Anna Nartowska, Studio Polskiej Agencji Prasowej. Gościem dziś jest pan Adam Bielan, eurodeputowany, prezes Partii Republikańskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kampania wyborcza ruszyła z przytupem w Radomiu w sobotę Donald Tusk i konwencja przyszłości. Jaki obraz przyszłości według pana z tej konwencji się wyłania?
No dość ponury, bo od lidera największej partii opozycyjnej na półtora roku przed wyborami, a niektórzy twierdzą, że już u progu kampanii wyborczej, oczekiwałbym jakiejś pozytywnej wizji Polski, alternatywnej do tego, co my prezentujemy jako Zjednoczona Prawica, tak żeby wyborcy mieli w trakcie wyborów zgryz, kogo wybrać, na kogo postawić. Tymczasem Tusk tak naprawdę tylko pluł jadem, pluł nienawiścią, zgłaszał coraz bardziej kuriozalne pomysły odsunięcia od władzy Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy. Zapowiadał, że jeżeli nie uda się to de facto w wyniku wyborów demokratycznych, to wyprowadzi ludzi na ulicę i za pomocą demonstracji ulicznych obali rząd, tak jakby już z góry przewidywał, że nie uda mu się wygrać wyborów. Widać wyraźnie, że Tuskowi brakuje pomysłu pozytywnego, że po tym roku od powrotu do Polski z europejskiej polityki no troszeczkę wyczerpał się jego arsenał. Sądził, myślę, że to będzie tak jak 10 lat temu, kiedy brylował jako lider największej partii w Polsce w mediach i nie był konfrontowany tak naprawdę z żadnymi trudnymi pytaniami w mediach, bo większość mediów trzymała za niego kciuki. No ale cóż, to nie jest oczywiście mój problem. Ja bym był hipokrytą, gdybym twierdził, że się martwię o kondycję Platformy Obywatelskiej. Mnie zależy na tym, żeby Zjednoczona Prawica wygrała kolejne wybory parlamentarne.
Powiedział pan, że media były przychylne Donaldowi Tuskowi, ale teraz nawet dotychczasowi medialni zwolennicy wskazują, że faktycznie tych konkretów brakuje. A może to nie jest kwestia tego, że Donald Tusk nie ma pomysłu, tylko wraca do jakichś sprawdzonych metod, które wcześniej przynosiły zyski polityczne.
Ja myślę, że Tusk bardziej się dzisiaj koncentruje na tym, żeby zdobyć jak największą pozycję, jak najlepszą pozycję w ramach opozycji. Koncentruje się na tym, żeby nękać na różne sposoby swoich konkurentów, jak na przykład Szymona Hołownię. Cały czas te ciągnące się od wielu miesięcy dyskusje o tym, w jaki sposób opozycja powinna startować, czy na jednej liście, czy na dwóch, czy na kilku listach. Nie sądzę, żeby to akurat przynosiło jakiś duży przypływ nowych wyborców do partii opozycyjnej. Myślę, że wyborców nie interesuje, w jakiej konfiguracji opozycja wystartuje, tylko co proponuje, jaka jest pozytywna wizja rozwoju Polski. Tuskowi jest trudno również dlatego, że on jako premier, no, tu odwołam się do słynnego cytatu, dbał o to, żeby była ciepła woda w kranie, czyli nie robił żadnych reform, nie reagował, kiedy przychodziły rozmaite kryzysy. Może nie miał tylu kryzysów, co my w drugiej kadencji, mówię o COVID-zie, czy o szalejącej na świecie inflacji, czy o wojnie wreszcie na Ukrainie, natomiast w mniejszym stopniu te kryzysy były i Tusk wtedy zabierał głos w taki sposób, że jakby abdykował z funkcji premiera, mówił, że nie ma magicznego przycisku na przykład do walki z inflacją. W sprawie Ukrainy też pozycja Polski była taka bardzo, bym powiedział, dyskretna, zdystansowana, więc Polska nie była zaangażowana w niesienie pomocy Ukrainie w 2014 roku. Tusk już wtedy wyjeżdżał, pakował się, ale jego formacja rządziła jak dzisiaj. Więc jemu trudno w tej chwili przedstawiać się jako wiarygodny polityk, który opowiada się za polityką zaangażowaną, czy w kwestiach gospodarczych, czy każdych innych.
Trwa objazd po kraju. Prezes Jarosław Kaczyński z wizytą na Podlasiu i województwie świętokrzyskim. Jaka wizja wyłania się z tych spotkań, wizja Zjednoczonej Prawicy?
No to jest wizja ugrupowania formacji, która w kontrze do tego, co robił Tusk jako premier, bo Polacy akurat będą mieć tę wygodną pozycję, że w najbliższych wyborach będą mogli po prostu ocenić 7 lat rządów Tuska, 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej i 8 lat rządów Zjednoczonej Prawicy. Głównym ugrupowaniem opozycyjnym jest ugrupowanie, które rządziło w poprzednich latach, na czele którego stoi wieloletni premier, więc będzie można porównać nie tylko hasła wyborcze, ale również dokonania, bo w przypadku haseł one często ładnie brzmią, natomiast będzie można sprawdzić, jak porównać, jak rządził Tusk, jak rządzimy my. Myślę, że Jarosławowi Kaczyńskiemu przede wszystkim zależy na zdynamizowaniu struktur. Wiemy, że po blisko dwuletniej pandemii te struktury wszystkich partii tworzących Zjednoczoną Prawicę, no ale Prawo i Sprawiedliwość jest największą partią, są troszeczkę w letargu i sądzę, że prezesowi Kaczyńskiemu, jak go znam, zależy na tym, żeby działaczy partyjnych wyprowadzić z tego letargu, bo czeka nas wiele wyzwań w nadchodzących miesiącach. Za chwilę będziemy mieć ostatni przedwyborczy sezon polityczny od września, ale jednocześnie oczywiście te spotkania są organizowane przede wszystkim po to, żeby dotrzeć do wyborców, do opinii publicznej z naszą wizją świata i z naszą diagnozą tego, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale w otaczającej nas przestrzeni.
A jaka jest ta diagnoza?
No są bardzo trudne czasy, choćby ze względu na wojnę, taką pełnowymiarową wojnę.
Z całą pewnością dzisiaj nie można prowadzić takiej polityki, jaką próbował prowadzić Tusk czy Komorowski. Z jednej strony resetu z Rosją, zapraszania Rosji do NATO, jak w przypadku ministra Sikorskiego, zapraszania ministra Ławrowa na radę z polskimi dyplomatami, zapraszania ludzi związanych z rosyjskimi służbami specjalnymi do odwiedzenia naszego kraju, podpisywania umów pomiędzy rosyjskimi służbami specjalnymi a polskimi. No to była polityka absolutnie samobójcza, albo głupia, albo wręcz robiona przez kogoś, kto nie myśli o interesie, o polskiej racji stanu. I zresztą opozycja i główni politycy opozycji chcieli tę politykę kontynuować, choćby w przypadku, w sprawie niedawnego konfliktu na granicy, kiedy Putin wraz z Łukaszenką próbował, wyprzedzając wojnę na Ukrainie, bo dzisiaj chyba już nikt nie ma wątpliwości, że już wtedy ta wojna na Ukrainie, ta napaść na Ukrainę była zaplanowana, no wtedy Tusk opowiadał się i jego politycy de facto za otwarciem polskich granic, opowiadał się przeciwko budowie muru na przykład, który znacząco zwiększa nasze bezpieczeństwo. Tusk zresztą mówił, że taki mur nie może powstać. To jest też taki jaskrawy przykład, dowód na to, że Tusk równa się nic nie robienie, prawda? Bierne przyglądanie się w najlepszym wypadku rozwojowi wydarzeń. Tak było przy okazji kryzysu migracyjnego w 2014-2015 roku, kiedy starano się nas zmusić do przyjmowania migrantów z Europy Południowej. Jak wygląda ta mityczna europejska solidarność, jeśli chodzi o migrantów, widzimy świetnie dzisiaj. Wtedy nas próbowano zmusić do tego, żebyśmy przyjmowali migrantów z Afryki Północnej po to rzekomo, żeby Europa Zachodnia mogła nam nieść pomoc w momencie, kiedy by coś się działo na granicy wschodniej. Dzisiaj się dzieje, dzisiaj mamy miliony Ukraińców w naszym kraju i bardzo skąpą pomoc ze strony Europy Zachodniej. Komisja Europejska do dzisiaj nie potrafi przeznaczyć rzeczywistych, znaczących, rzeczywistych, dużych środków na pomoc dla rzeczywistych uchodźców, którzy uciekają rzeczywiście przed wojną, a nie chcą żyć w kraju bogatszym niż dotąd.
Powiedział pan, że jednym z najważniejszych punktów będzie aktywizacja struktur, ale jeśli chodzi szerzej o te struktury, cały czas jest konflikt, jeśli chodzi o Solidarną Polskę. Czy ta kampania, która trwa, jedna z najdłuższych kampanii, będzie także w cieniu tego konfliktu Solidarnej Polski z pozostałymi ugrupowaniami, w tym z Prawem i Sprawiedliwością, upływać?
Rzeczywiście są spory, są różnice zdań, przede wszystkim na tle naszego członkostwa w Unii Europejskiej i negocjacji, taktyki negocjacyjnej z Brukselą, ale zawsze powtarzam, że w tak szerokim obozie, obozie, który jako pierwszy w Polsce, w historii Polski sprawuje samodzielną władzę, więc natury rzeczy jest bardzo pojemny, również programowo, od republikanów, których mam zaszczyt reprezentować, przez konserwatystów, konserwatywnych liberałów, chadeków, czy związkowców. Jesteśmy również obozem bardzo pojemnym, jeśli chodzi o osobowości polityczne. Mamy wśród nas bardzo wielu ambitnych polityków. No i dochodzi bardzo często do rozmaitych napięć, ale to jest nieuniknione. Ważne, żebyśmy nigdy nie stracili z oczu tego najważniejszego celu, jakim jest wspólne, dobre rządzenie. Jestem przekonany, że jeżeli tak będzie, mamy bardzo duże szanse, żeby wygrać kolejne wybory i utrzymać władzę. Oczywiście za wcześnie prorokować, jaki będzie wynik tych wyborów. Apeluję często do młodszych kolegów, żeby gdzieś tam na Twitterze czy w mediach społecznościowych nie przekraczali pewnej granicy, bo mogą się zagalopować. Natomiast jeśli chodzi o różnice zdań, one są dopuszczalne, szczególnie w momencie, kiedy jednak udaje nam się w parlamencie polskim wypracować wspólne stanowisko i głosujemy razem w zdecydowanej większości, nie wiem, 99,9% głosowań głosujemy wspólnie razem i wygrywamy te głosowania, więc myślę, że spójność Zjednoczonej Prawicy w takim fundamentalnym stopniu nie jest zagrożona.
A takie transfery polityczne, czy wejście takich osób jak pani Agnieszka Ścigaj do rządu, to nie jest przygotowanie podstaw do tego, żeby odejść od Solidarnej Polski i zwrócić się ku innym osobom, ku innym strukturom.
Myślę, że nie. Jeżeli spojrzymy na arytmetykę sejmową, to Solidarna Polska ma w tej chwili 20 mandatów. Tymczasem większość, która wspiera rząd, wliczając to ugrupowanie Pawła Kukiza, to jest 236 głosów. Wiemy, że większość sejmowa to jest 231, więc takich planów, jak sądzę, nie ma. Zresztą uważam, że Zjednoczona Prawica jest skuteczna w rządzeniu, a wcześniej w wygrywaniu wyborów od 2014 roku właśnie dzięki temu, że jesteśmy formacją bardzo szeroką i każdy wyborca prawicy może w różnych miejscach Zjednoczonej Prawicy znaleźć polityków, którzy najlepiej go będą reprezentować. Jeżeli byśmy się ograniczali, to była personalnie, programowo, partyjnie, to byłaby to bardzo prosta droga do porażki wyborczej. Takich porażek przed rokiem 2014 wszyscy zaliczyliśmy zdecydowanie zbyt wiele, więc jeżeli ktoś nie chce powrotu do władzy Donalda Tuska i tej żelaznej miotły, jaką zapowiada, no to nie powinien robić niczego, co by się przyczyniło do rozpadu Zjednoczonej Prawicy.
W opublikowanej dzisiaj rozmowie w Polska Time, The Times szef rządu Mateusz Morawiecki powiedział, że Zjednoczona Prawica jest flotyllą, największym statkiem tej flotylli jest Prawo i Sprawiedliwość. A jakie miejsce w tej flotylli jest według pana dla Partii Republikańskiej?
Płyniemy w tym samym kierunku, jesteśmy pewnie nieco mniejszym statkiem niż Prawo i Sprawiedliwość.
Ale no, wszystkie statki we flotylii są o tyle ważne, że bez choćby jednego statku nie mielibyśmy tylu pasażerów czy tylu marynarzy płynących w jednym kierunku. Mówiąc zupełnie serio, zarówno w 2015, jak i w 2019 roku wystarczyłoby 3-4 promile mniej dla naszej listy, abyśmy nie rządzili. 3-4 promile, to warto sobie uświadomić, jak niewielką przewagą wygrywaliśmy, czy zdobywaliśmy większość w roku 2015 i 2019. W bardzo wielu sejmikach mamy jeden mandat większości, bądź jeden mandat tracimy do większości. Tak na przykład niestety w województwie mazowieckim zabrakło nam jednego mandatu. Więc no, oczywiście po tylu latach rządzenia, po tylu latach współpracy czasem następuje zmęczenie. Niektórzy być może uważają, że samodzielnie mogliby zdobyć lepsze rezultaty dla siebie. No ale to jest myślenie absolutnie samobójcze. Jeżeli Zjednoczona Prawica się rozpadnie, to prawica straci władzę na wiele, wiele lat. Ja zdaję sobie z tego sprawę.
Jakie elementy państwo jako Partia Republikańska będą zatem próbowali forsować, wnosić do tego szerokiego programu Zjednoczonej Prawicy?
No, najprościej, najkrócej odpowiadając na Pani pytanie, elementy właśnie programu republikańskiego, który już od roku głosimy w ramach Zjednoczonej Prawicy. Zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy w stanie przeforsować własnych rozwiązań samodzielnie, w związku z tym w przeciwieństwie do na przykład kolegów, którzy opuścili Zjednoczoną Prawicę z Porozumienia Jarosława Gowina, staramy się swoje rozwiązania programowe, czy do tych rozwiązań najpierw przekonywać kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, z Solidarnej Polski, a później je prezentować. Tak było w przypadku choćby zmiany ustawy o dostępie do broni. Tak jest w przypadku ciekawych rozwiązań, jeśli chodzi o politykę mieszkaniową, które zaprezentujemy w najbliższych dniach. Ale jesteśmy zadowoleni z jakości tej współpracy. Prezes Kaczyński zwołuje posiedzenie Rady Koalicji po to, żeby właśnie kwestie programowe. Zostało nam niewiele czasu w tej kadencji, to jest półtora roku, to jest bardzo niewiele czasu, żeby wprowadzać jakieś zmiany fundamentalne, licząc na to, że one zadziałały jeszcze przed wyborami, ale jednak kilka takich rozwiązań każda z partii ważnych dla siebie może wprowadzić i liczymy na to, że jesień będzie obfitować właśnie w tego rodzaju prace programowe.
Na jakim etapie są prace i konsultacje dotyczące tego <clears throat> projektu, o którym pan powiedział, czyli zwiększenia dostępu do broni?
Są dwa projekty w Lasce Marszałkowskiej, projekt Partii Republikańskiej oraz projekt Pawła Kukiza, który nie jest członkiem Zjednoczonej Prawicy, ale nas wspiera. Na ostatnim posiedzeniu Rady Koalicji uzgodniliśmy, że między innymi w tej sprawie będą toczyć się prace specjalnego zespołu roboczego, który kilka razy już się spotkał. I mam nadzieję, że zaraz po wakacjach ten projekt zacznie być procedowany przez parlament. Nasz projekt uzyskał w miarę pozytywną opinię Biura Legislacyjnego. Zgłoszono kilka zastrzeżeń, które już naszą autopoprawką zostały wyjaśnione, więc mam nadzieję, że zaraz po wakacjach będziemy w stanie zająć się tym projektem. Dla tych, którzy nie znają tego projektu, my nie chcemy wprowadzać w Polsce Teksasu, nie chcemy likwidować egzaminów, nie chcemy likwidować testów psychologicznych, nie chcemy, żeby każdy Polak miał broń, natomiast dzisiaj wszystkie statystyki pokazują, że jesteśmy najbardziej rozbrojonym narodem w Europie, najbardziej rozbrojonym państwem w Europie po Watykanie. Nie ma żadnego uzasadnienia, żebyśmy mieli mniej broni niż Czesi, Niemcy, Słowacy. Doskonale wiemy, że my zaczęliśmy pracę nad naszą ustawą jeszcze przed ostatnią inwazją rosyjską na Ukrainę, ale ta inwazja też nam pokazuje, jak duże zmiany w naszym społeczeństwie w stosunku do broni, w stosunku do armii muszą nadejść w najbliższym czasie, bo Polska na wiele lat staje się krajem frontowym. Od tego nie ma ucieczki, nie zmienimy naszego miejsca na mapie. Będziemy żyć przy wyższym poziomie zagrożenia agresją rosyjską i musimy z tego wyciągać wnioski. W związku z tym chcemy ułatwić dostęp do broni, chcemy zlikwidować wiele absurdów, które sprawiają, że na przykład bardzo wielu byłych funkcjonariuszy służb mundurowych musi się latami starać o takie pozwolenie. No i chcemy, niezależnie od dostępu do broni, zdecydowanie zwiększyć możliwość budowania strzelnic w Polsce, bo dzisiaj bardzo wiele barier biurokratycznych sprawia, że tych strzelnic jest de facto coraz mniej, znacznie mniej niż 20 kilka lat temu. A każdy Polak, nie wszyscy Polacy muszą mieć broń w domu oczywiście, natomiast każdy Polak, który tego chce, powinien mieć możliwość, żeby w bezpiecznych warunkach móc szkolić się ze strzelectwa i takie szkolenia też zaproponował nasz minister sportu Kamil Bortniczuk, wiceprezes Partii Republikańskiej, który wyasygnował w budżecie Ministerstwa Sportu dość pokaźne środki na to, żeby szczególnie młodych ludzi, którzy dotąd nie mieli nic wspólnego ze strzelectwem, zachęcić do uprawiania tego sportu, bo to jest piękny sport, w którym mamy bardzo bogatą tradycję.
W ostatnim czasie dwie wypowiedzi. Pierwsza to wypowiedź Wiary Jourowej, wiceprzewodniczącej Komisji Europejskiej, potwierdzona przez Ursulę von der Leyen, która powiedziała o tym, że Polska nie wypełnia tych zobowiązań, które mogą pozwolić na wypłatę środków z Krajowego Planu Odbudowy. Tymczasem Polska uruchamia prefinansowanie 7 miliardów złotych na projekty z tego funduszu. Czy te pieniądze Pana zdaniem są zagrożone?
Nie, pamiętajmy, że z jednej strony Krajowy Plan Odbudowy jako dokument został zaakceptowany przez Unię Europejską. Po pozytywnej opinii Komisji Europejskiej zaakceptowała ten dokument również Rada Europejska, przy tylko jednym głosie wstrzymującym, tylko chyba Holandia się wstrzymała. Miało to miejsce już po przyjęciu przez polski parlament ustawy zmieniającej ustawę o Sądzie Najwyższym. Jednocześnie w mijającym tygodniu zaprezentowano, podpisano umowę partnerstwa, która sprawia, że będziemy mieć dostęp do jeszcze większych środków w ramach tego klasycznego budżetu, tak zwanych wieloletnich ram finansowych, czyli tej siedmiolatki unijnych. Tam czeka na nas jeszcze więcej pieniędzy. To są te choćby dopłaty bezpośrednie dla rolników, ale programy z funduszy spójności. Myślę, że tego rodzaju przepychanki z Brukselą, szczególnie przepychanki werbalne, słowne, będą miały miejsce jeszcze przez wiele miesięcy.
No, czemu one służą? Jeżeli w świetle reflektorów pani przewodnicząca Komisji Europejskiej przyjeżdża do Polski i mówi o tym, że środki zostaną uruchomione, że sytuacja jest nadzwyczajna, a potem takie wypowiedzi, być może jednak nie możemy być pewni tego, że te pieniądze do Polski trafią.
Czemu to służy? No, Komisja odpowiada w pewnym stopniu przed Parlamentem Europejskim. Parlament Europejski może zastosować procedurę, rozpocząć procedurę odwołania całej Komisji Europejskiej. Myślę, że to jest scenariusz bardzo mało prawdopodobny, żeby nie powiedzieć nierealny. Tymczasem w Parlamencie Europejskim bardzo wielu posłów należy do frakcji, w których członkami są partie, które przegrywają w Polsce od lat wybory. Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Nowa Lewica. Te partie inspirują przy każdym posiedzeniu Parlamentu Europejskiego. W tym tygodniu zaczynamy kolejne posiedzenie Parlamentu Europejskiego. One inspirują swoich kolegów z Zachodu do tego, żeby <clears throat> niemal na każdym posiedzeniu była debata skierowana przeciwko Polsce, kończąca się jakąś rezolucją atakującą nasz kraj i atakują również Komisję Europejską za ich zdaniem nadmierne ustępstwo. W związku z tym Komisja Europejska musi lawirować między tymi oczekiwaniami Parlamentu Europejskiego, a z drugiej strony no, twardą polityką, która wymaga jednak nieomijania jednego z największych krajów Unii Europejskiej. To kraju, który akurat w tym czasie odgrywa olbrzymią rolę geopolityczną, bo bez Polski nie udałoby się nieść pomocy Ukrainie w takim stopniu, w jakim to czynimy w tej chwili.
Jako doświadczony europarlamentarzysta zgadza się pan z tym twierdzeniem, że do kamieni milowych Polska i inne kraje mogą podchodzić w sposób elastyczny i co w zasadzie ta elastyczność miałaby oznaczać?
Wiele z tych kamieni to są, można powiedzieć, takie drogowskazy zapisane dość ogólnie, więc to będzie kwestia ich interpretacji, natomiast zdecydowana większość z nich jest niekontrowersyjna. Oczywiście media, politycy skupili się na tych kilku, które można na różne sposoby interpretować, ale mamy już wyraźne stanowisko rządu, czy w kwestii podniesienia wieku emerytalnego, którego nie będzie, zresztą byłoby to absurdalne, bo Zjednoczona Prawica dochodziła do władzy w 2015 roku, zapowiadając powrót do obniżonego wieku emerytalnego. Przypomnijmy, że ten wiek podwyższył Tusk z Kosiniakiem-Kamyszem. Czy kwestie opłat od samochodów spalinowych w dzisiejszym wywiadzie, do którego pani nawiązała, premier Morawiecki wyraźnie stwierdza po raz kolejny, że takiego podniesienia opłat nie będzie.
Nie powiedział, że nie przewidujemy, że rząd nie przewiduje, ale być może to się za kilka lat zmieni.
No, za kilka lat nie wiemy, kto będzie rządzić, natomiast mam nadzieję,
Zakładając, że będzie rządzić Zjednoczona Prawica.
że będziemy rządzić my. Premier rozwija ten wątek, mówi wyraźnie o tym, że będzie kontynuowana polityka pewnych preferencji podatkowych dla posiadaczy samochodów elektrycznych. Już dzisiaj jest zróżnicowanie, jeśli chodzi o opłaty rejestracyjne przy samochodach powyżej 2 litrów i tych mniejszych. Natomiast wyraźnie powiedział, że żadnych nowych opłat, podatków w tym względzie nie przewiduje.
Ale jeśli chodzi o kamienie milowe, to jest to, jeśli chodzi oczywiście o podatek od aut spalinowych, to jest to wyraźnie zapisane, że do końca 2024 roku ma zostać wprowadzony podatek rejestracyjny, a najpóźniej w drugim kwartale 2026 roku ma zostać wprowadzony podatek od posiadania samochodu spalinowego. Do tego też można podejść elastycznie?
Podatek, opłaty rejestracyjne są w Polsce wprowadzone i już w tej chwili różnicują samochody pod względem ich uciążliwości dla środowiska. Mówiłem o tym zróżnicowaniu dotyczącym samochodów poniżej i powyżej 2 litrów pojemności silnika. Jeśli chodzi o przyszłość samochodów elektrycznych i w ogóle spalinowych w Europie, to w tej chwili toczy się bardzo ożywiona dyskusja po raporcie Parlamentu Europejskiego, który był głosowany na poprzedniej sesji Parlamentu w Strasburgu. Ja głosowałem od razu, mówię, przeciwko temu raportowi, w którym parlament apeluje o całkowity zakaz sprzedaży samochodów spalinowych od roku 2035. O ile ja jestem zwolennikiem tego, żeby wspierać rozwój, nawet szybki rozwój samochodów elektrycznych czy wodorowych, o tyle musimy zdawać sobie sprawę, że nie jesteśmy w stanie przystosować infrastruktury dla tych samochodów w tak krótkim czasie, szczególnie w takich krajach jak Polska. I myślę, że ten termin jest całkowicie nierealny. Zresztą już w tej chwili bardzo wiele państw zapowiedziało sprzeciw wobec takiej propozycji parlamentu, bo to nie są decyzje ostateczne. I o dziwo taki sprzeciw. O dziwo, no, to nie jest dziwne, jak ktoś zna strukturę niemieckiego przemysłu. Pierwszym krajem, który zaprotestował, są Niemcy. Mówię o dziwo, bo tam rządzą zieloni. Oni są w rządzie i mają ważne stanowiska, choćby szefa Ministerstwa Gospodarki. No ale wszyscy wiemy, jak silny jest przemysł samochodowy, motoryzacyjny w Niemczech. Niemcy zapowiedzieli, że doprowadzą do zablokowania tej propozycji, więc w tej sprawie myślę, że będziemy dyskutować wewnątrz Unii Europejskiej jeszcze przez wiele lat, jaka powinna być przyszłość przemysłu motoryzacyjnego. Myślę, że będzie się z roku na rok zwiększać odsetek sprzedawanych samochodów elektrycznych. Natomiast to nie będzie taki skokowy wzrost, który pozwoli nam całkowite wyeliminowanie sprzedaży samochodów spalinowych już za 13 lat. Po prostu nie ma do tego infrastruktury potrzebnej do ładowania tych samochodów, czy elektrycznych, czy tym bardziej wodorowych. Tutaj jesteśmy jeszcze bardziej w tyle.
Powiedział pan Adam Bielan, eurodeputowany, prezes Partii Republikańskiej. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję także państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia Polskiej Agencji Prasowej jutro o tej samej porze.